Siemaneczko, z tej strony mister Adamo piętnaście. No i dzisiaj sobie zagramy właśnie z Kasperkiem na polskiej wsi.
O kurde ty, ale ci się głos zmienił, wow. <laughs> Siemaneczko, z tej strony MafiaSolec, a to taki no już troszkę z dupy, jakbym to powiedział, odcinek, powracając trochę do przeszłości. Tutaj nasza trzydziestka.
Pięknie to powiedziałeś, po prostu ja przez ten czas przeszedłem mutację głosu, bo naprawdę dawno nie nagrywaliśmy.
Poczekaj, <clears throat> jeszcze to jest dzisiaj.
Ale dodając jeszcze, że mm, dzisiaj razem z nami wystąpi też The Driver. Witam serdecznie.
Siemanko, dzień dobry.
Cześć Arek.
No, no, no.
Wszystkim się kurwa głosy pozmieniały, także dzień dobry.
A co najlepsze, tylko w pięć minut, bo już zaczynamy normalnie. <laughs>
<laughs> Ja, jaki głos? Weź to jeszcze raz powiedz takim głosem.
Nie, to było takie bardziej cygańskie.
Takie, kurde, takie kombinacje alpejskie to były, więc mamy takie grube rozpoczęcie. Jak widzicie, polska wieś.
Kto grubiej powie, o?
<laughs> Ja się...
Dobra, przestań.
Już się zaczyna. <laughs>
Adum, to ty se ładuj, ja se idę, będę se talerzował.
Tak, e... na wstępie powiem, że to jest ostatni odcinek z tej mapy. Z tej mapy.
Piąty.
<laughs> Tak, już piąty i aż piąty, bo to będzie ostatni odcinek z tej mapy. Postanowiliśmy, że czas zmienić, coś zrobić, ale to dopiero dowiecie się w następnym odcinku. To będzie taka mini niespodzianka, ale żeby tak, ale żeby tak znowu nie było, że tak opuściliśmy tą naszą gospodarkę, tak, tak, tak z belkami na polach, tak z Zetorem
Bardzo mini.
Tak.
zardzewiałym. Nie, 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 to trzeba posprzątać.
On tu stał dwa tygodnie, nie? Więcej, nie, miesiąc ponad.
Tak. Miesiąc, miesiąc ten Zetor tak w polu
<laughs>
O, on.
stał i stał i stał. No, a
Kurna dział.
Że, że nikt,
Bolek wbierze się i będzie fruwał. A ja odpalam.
że nikt go nie zapierdzielił.
O Boże, ale dał falnik.
Powiem ci tak.
Daję.
Że nikt wam, że nikt wam go nie ukradł, nie?
Jo, ty tam rób lepiej ten.
Kra ej, kradzionego nikt nie kradnie.
No.
Nie kradnie.
<laughs>
<laughs> Dokładnie. Jak ty się lepiej, Arek, pochwal, co robisz.
O, właśnie.
Agregat.
<laughs> Agregat!
No.
Co, że będę? Nie będę tutaj ludzi w błąd wprowadzał.
Takiemu.
Agregat.
Robi agregat siewnikiem, takiego jakiego jeszcze nie było.
Powiem, powiem prosto, powiem prosto, powiem prosto z mostu. Nie było i nie będzie. <laughs>
No nie, ten akurat nie będziemy wydawać. Zresztą jak wiele więcej, żeby nie było później spamu, że wydajemy jakieś mody czy coś, tak że będziemy
No.
O, bo...
sobie je robić dla większość dla własnych potrzeb.
Bo ktoś, bo ktoś znajdzie, że kurczę, animacje kurzu są od kogoś i powie, że...
Sosnówki.
Tak, <laughs> animacje, animacja gleby z sosny.
Tak.
Także ten, które mody będzie można, to tam Alixon sobie wyda, a większość zostanie, niestety, ale dla nas no taki już musi zostać świat farminga, nic nie poradzi.
Taki jest ten świat. Ogólnie bajerancko się.
Świat farminga jest niczym dżungla afrykańska. Wszyscy walczą o przetrwanie.
Ej, ale serialnie jak...
Kręcąc się w obłoku kurzu, pyłu i dzikich zwierząt,
Jak... Ej, Bolek, jak cudownie się ten prasuje na tym...
które kradną ci mody.
Ten prasuje, co ja gadam.
Pracuję.
Ładuję na tym padzie. Ja pierdzielę.
Jo, tak, tylko właśnie kurwa, zobacz jak te belki są wyładowane, ja pierdolę.
Dobra, dobra.
Mimo że w grze nie jestem, to ciapka usłyszałem. <laughs>
<laughs>
I zrób, zrób dzika, błagam cię, błagam cię, zrób chociaż jednego dzika.
Tamten wije naokoło.
Nie, nie mogę, już jest, ucho mnie boli. I, i ten, i jest późno i bym ich pobudził chyba.
Bole ma.
<laughs>
Boże, no tak jakby tak, taki dzik na rykowisku.
Kurwa, przecież matka to by nie wiedziała, gdzie, gdzie, gdzie wiatrówka leży.
<laughs> Matka wyskakuje z łóżka i mówi: Kacper, Kacper, pola nam ryją.
No, co tu się dzieje?
<laughs>
Kurna, dziot weź.
I tyle w temacie byłoby.
Nie mów tak.
<laughs> Kurde, ja to nie wiem.
Kacper pola nam ryją.
Tylko nie dziś.
Kacpero.
Ja już trzeci odcinek nagrywam i ten babkę włączył, nie, ja już po prostu nie wierzę, nie mogę.
W kolejnym odcinku babeczka.
To by było na tyle. Więcej nie będzie. Więcej nie będzie.
Więcej nie będzie, nie, ja nie chcę. Ja już dzisiaj nie chcę.
Nie, nie. Starczy na razie.
O, dobra.
O dalszej, a o dalszej historii dziadka Staśka i babki Jadwigi dowiecie się po przerwie. Dziękuję.
Tak.
<laughs> Czas na reklamy.
Po przerwie reklamowej.
No.
Ja no bekowo, powiem szczerze. Mi się to ładuje. Chyba po raz pierwszy tak szybko mi się belki ładują.
Kurde, aż belek ci zabrakło. Prawie.
Boli cię głowa? Weź spierdalaj.
Już teraz do kupienia w twojej aptece.
<laughs> I ja już nie wiem, ile lat temu to słyszałem, ale to naprawdę dawno.
Przed użyciem skonsultuj się z lekarką lub lekarzem. I farmaceutą.
Przed użyciem skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
<laughs> Kurwa. Adam, jak ładnie. Ty jak poszedł, kurwa, spali sprzęgło.
Nie, sorry, pomyliłem się. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Lekarzem farmaceutą, bo każdy lek nie.
On jest kozak, nie? Ja pierdolę.
O, beleczka się ułożyła. No miodzie, tylko że mi się tu już dali nie chce.
Ja pierdolę, jak ty to załadowałeś. Tego mi brakowało.
O Jezu, spadła mi.
Temperatura.
<laughs> Ciała oczywiście. Ciała mi spadła, bo chciała.
Kurwa, takiego rozpierdolu na...
Temperatura ciała mi spadła.
Ej, takiego rozpierdolu na serwerze.
Spadła mi temperatura ciała, bo chciała. Spadła mi temperatura ciała, bo
To, to, to...
Jezus, chyba się zakopał.
chciała.
Zamknij się, żulu.
<laughs>
Takiego rozpierdolu na serwerze mi brakowało, nie?
Ja, ja pijany?
Nikt nie umie tak grać, jak Adam.
Tak.
Nikt.
Ja pijany? Ja jestem pijany?
Tak cudownie, tylko ja. Nie.
Jesteś pewien?
Jak to ktoś powiedział?
Co, Adam?
Jak to ktoś ostatnio powiedział w komentarzu, bo... A, dostałem komentarz, że łapka w dół, bo Adam gra nierealnie. Jak ktoś napisał. Adam gra realnie, na swój sposób.
O.
<laughs>
Właśnie.
Powiem wam tak, w Afryce na pewno inaczej <laughs> wygląda rolnictwo niż w Polsce.
No.
No to to jest pewne.
Kurde, a my będziemy mieli może na testy pług afrykański na podorywkę.
Nie pierdziel. Ja biorę go.
No, bo już nam chcą nam dać ten talerzowy.
A, bo ja będę, ja będę tym.
Dealerem pewnie.
Jo, pewnie tak, podobno co tysiące aż do Afryki poszło.
Kambodża International Holding.
E. Nie, nie, nie godaj, że ja jestem taki prędkościowy i wszystkie belki już zabrałem.
No, tylko <laughs> proszę zobaczyć, jak one wyglądają, nie, to jest łapka w górę.
Ej, ale pomyśl sobie jedno, gdyby. Gdyby te dwie belki tak do dupy Bolek nie ułożył te na spodzie, to zobacz, jak pięknie by mi wszystkie wyszły.
<laughs>
No, oprócz tego, że te jedne się tam poprzewracały, ale to tam... Nie, nie, tego nie widać.
To co?
Nie wierzę, nie?
A gdzie my te belki na tamten gospie żeśmy... A nie, tam jeszcze beleczki jadą. Ale nie, to ja wita co, ja to sobie tak. Wsiodę w Zetura. Wyjadę na tamten gospodarnik.
O! Ja aż to tutaj słyszę, jak odpala.
Ej, może... Jak chcesz potalerzować trochę? Bo ty nie miałeś talerzowania, a już chyba...
Nie chcę.
O ja pierdolę, wyjeba się belka.
Wyjebie zaraz.
To wiesz co, Bolek, to jedź, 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 jedź. Czy nie jady spadła?
No, spadła.
To było.
Gdzie ja mam to zawieźć na tamtą gospę, tak?
Mm. Bolema, dobra.
Ubieram dres.
No, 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 na tamten gospę.
Ta przyczepa ekipowanie. Wypierdolę to. Okay.
Ja tam wbiję ją od góry.
Bijesz?
A teraz mnie wypierdol.
Wypierdol.
<laughs>
Dobra.
<laughs> No, także...
Ale zresztą, nie trzeba było się przejmować, Bolek. Raz, dwa, trzy i usłuchany chłop.
Kurwa, raz, dwa, trzy.
O, zobacz tak mi ładnie. Ciapek to jest twarda sztuka, pierdzielony, taką belę złapał od spodu.
Pewnie. Co? Co jest? Nie.
Co?
Nie.
Limit ci się skończył?
Nie.
Ja pierdolę.
Error, error while loading. Co?
Error, error, error.
Co za idiot, nie wierzę. Kto zrobił tą drogę?
O Boże, myślałem, że do mnie mówi.
Nie, ktoś dał normalną drogę, tylko nie dał na jej kolizji, nie? Jak wjechałem, tak belki spadły, bo tam dziury były.
Aha.
Ja.
O ludzie, dej,
Mówiłem,
Nie wierzę.
dej ta chłopakowi przyczepę.
mówiłem, że mapa jest niedopracowana.
To?
Dej. Dej mnie to, dej, dej, dej.
I dlatego.
Zablokowa... Chciałem blokować belki, ale nie wyszło.
I dlatego właśnie,
Kurna.
O Boże.
że, że trzeba było trochę zmienić na bardziej dopracowaną i bardziej nam podobną mapę.
Ja.
W następnym odcinku będzie coś
Jak
Nie, mniejszą po prostu.
nowego, taki, taki piękny powrót.
Troszkę mniejszą mapę musimy znaleźć, bo za dużo jest tu pól, nawet nie zdążymy tego obrobić.
Tak.
Ale fajnie.
agregat w skali szerokości na zero wygląda jak jakiś samochód.
Ale chociaż mapa będzie dopracowana i będzie ciekawa, bo już, już mamy, już mamy i tyle wam możemy powiedzieć, takiego rąbka tajemnicy.
Kurwa, kipuję. Ty pierwszy... Co mamy? Jeszcze mamy, ja dopiero będę robił.
Co jest?
Mamy.
Dobra.
Error while saving i trzy D.
Już, już musiałeś powiedzieć, że ty będziesz robił, tak to byśmy powiedzieli.
Cicho. Ale to widzisz, teraz takich zachęciłem, bo może myślą, że ich okłamałem.
A, mm, mm, Bolek tam jakaś tam pa paradoksy psychologiczne i te sprawy do bajabongo, no ale dobra, dobra.
Boże. Co ja tu... Co ja tu zrobiłem?
Kurwa no. Adam, albo nie.
Co ja zrobiłem, że się...
Przez to, albo nie, nie.
Nie będzie agregatu. Nie będzie agregatu.
Dlaczego?
Bo żartuję.
Ty downie, ty.
<laughs>
Bo prima aprilis za miesiąc.
Ty dowmianie.
Ty, Damian, czemu nie chcesz mi się podnieść?
Dobra.
O, podnieś się.
Ty mogę orać przyczepą?
Pod...
W ostatnim odcinku? Ręczny i zaciągnij chuj. Bruzda na będę.
Ty, ale ty na tamto pole jedź. Czemu tutaj jechałeś?
Gdzie jest tam to pole?
Za tobą.
Tup, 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 tup,
Tam jeszcze cztery belki na ciebie czekają.
Będę? Na pewno.
Dasz radę załadować, czy ja mam cię załadować?
O,
O, Adam.
to jak tak chcesz?
Adam w naleśniku. <laughs>
No ale żeby nie było, ja, ja, ja tylko zaproponowałem.
Jak tak bardzo pragniesz, no to wiesz.
Ej, ej, tak jak ten suchar mi się przypomniał, że rozmawia dwóch dresiarzy, jeden mówi do drugiego, ty, a próbowałeś kiedyś w tą drugą dziurę? Co ty, żeby zaszła?
<laughs> No i typowo. Normalnie typowa polska wieś.
No właśnie, ja mogę, ja mogę sucharami powalić. Nie będzie babki, ale będą suchary.
Nie.
<laughs>
<laughs> Babka plus suchary?
O Boże, weź, nie.
Ty, babka sprzedająca suchary byłoby ciekawie.
Weź, weź, weź włącz w głos babki, nie? I weź pierdolnij jakieś ze trzy suchary fajne. Tylko te, te fajne.
<laughs> Dobra. Dobra, dobra.
Bo dobra, tak akurat na zakończenie odcinka.
Halo?
<laughs>
<laughs> Halo babci, dzień dobry.
Dobra.
Dobry wieczór bardziej.
Zaraz niech znajdę jakieś śmieszne.
Kurwa.
E, co robi Adam w salonie Subaru?
Rozkręca imprezę.
Rozkrę... Rozkręca imprezę. <laughs>
Wiedziałem, wiedziałem, że mnie ktoś kiedyś przyłapie w tym salonie, ale dobra, dobra. No. Jest git. Babcia wie co dobre. Boże, bole jak tam wrzucę.
Całe, całe popołudnie nie mogłem znaleźć tego czegoś, co obiera ziemniaki i marchewki. Przypomniało mi się, że wczoraj mnie rzuciła.
O.
O Boże.
Tak.
Oglądałem ostatnio z synem film, kiedy nagle wynikła się scena erotyczna.
Erotyczny.
Dobra, Mateusz, czas iść spać, powiedziałem.
Ma tak.
Ale tato, mam już osiemnaście lat, odpowiedział.
U.
Nie obchodzi mnie, powiedziałem. Nie będziesz oglądał, jak się masturbuje.
O,
<laughs> O Boże.
o Boże.
Nie no, mistrzowski odcinek.
Z, e. Za ile astmatyk kupuje papierosy?
Zadyszkę.
<laughs> Żona, żona do męża.
Wygrał to.
Kochanie, zjesz kanapki z pasztetem? Nie, dziękuję, zjem w salonie. <laughs>
<laughs>
Adam, idu.
Co?
To poczekaj, to trochę będzie... Nie, to czarny nie będzie. To myślałem, że trochę czarnego humora będzie. Poczekaj, ile Żydów zmieści się w jednym wiaderku?
Gdzieś to słyszałem, ale nie...
Nawet cztery łopaty.
<laughs>
<laughs> Wra
Ale nie, takich żartów nie będziemy mówić.
Nie już gdzieś ty.
wraca mąż, wraca mąż z pracy do, do domu.
To do domu.
Kochanie, do, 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 do domu. Cześć.
Wariat.
Wrac, wraca mąż z pracy do, do domu. Kochanie, kochanie, dzisiaj spuszczę ci się w oko. Ależ Stefan, coś może mi się stać. Nie ogłuchłaś, to i nie oślepniesz.
<laughs> No i z babki przeszliśmy na y, dziadka, dziadek dał radę i...
Nie, nie. To je Amelinum, to je Terminator.
<laughs> Terminator. Nie.
Luke Hopper.
Ja bym, ja bym wolał jednak Arka zamiast Terminatora, więc...
O, no właśnie. Vader. Vader. Luke.
Vader?
Luke, I'm your father. Hmm. Siedzą dwie małpy na palmie i jedna je banana. Druga pyta się, co robisz? Jem banana. A dlaczego on taki brązowy? Bo jem go drugi raz. <laughs>
<laughs> Kurwa, debil.
No ale, ale, ale dzieje się, dzieje się chociaż.
Nie. Ja po prostu staram się być śmieszny.
Ej, weź ten głos babki, bo lepszy był.
No to dobrze się stara. No, bo ten to taki, wiesz, niekiedy przycicha bardzo. I może nie, nie być go słychać.
Dobra. O, tym głosem jeszcze przeczytam tylko jeden. Kochany, nie za ciasne te dżinsy na mnie? Nie pogniewasz się, jak powiem prawdę? Nie, rucham twoją siostrę.
<laughs> To jest najlepsze, nie? Kurwa, z dupy.
No i wszystko jasne.
Halo?
A, ale, <laughs> takie, ale on, jak rozwala mnie to, jak on wchodzi, takie, halo?
Kurwa. Ej, proszę ci, weź powiedz to, to kurwa, nie, jeszcze kurwa jest lepsze w tym jego wykonaniu, weź powiedz.
Kurwa.
<laughs> A obiecałem ludziom, że będzie mniej przekleństw na moich filmach.
O Boże. To ostatni. To dlatego, że cztery.
Kurwa. Kurwa.
<laughs>
<laughs> Pi, dwa.
Gość hotelowy schodzi do recepcji i mówi: zasłałem łóżko. W porządku, odpowiada recepcjonistka. Nie bardzo.
<laughs> Boluś do nas napędza. Arek, mógłbyś wrócić jednak do swojego normalnego głosu, żeby ludzie jednak pożegnali się z tobą, a nie z babcią. Chociaż babcię żegnamy.
Nara.
Do widzenia.
Ej, ty, siłownik
Dobranoc.
Pożegnali się z dresiarzem, z dresiarzem się pożegnacie.
rozjebany.
Nara, nara ziom.
Poczekaj, Adam, nic, nic nie rób, stój tu, ja robię zasłonę, poczekaj, chcę zrobić tło ładne.
Zaraz, czekaj.
Green screena będę robił, poczekaj.
Screena zrobi.
E, to jest suche. Dzień dobry. Do czego służą te okulary? Do widzenia.
<laughs>
<laughs>
Tak samo możemy zakończyć ten odcinek, ale zobacz, jak trzydziestka na tym tle wygląda.
Tak.
O, urwał kabel od internetu, Arek.
Także to by było na tyle, kochani, w dzisiejszym odcinku.
Dzisiejszy. Bolek, weź podepnij internet, bo ci zaczyna szwankować.
Także widzimy się już niedługo w nowej serii. No.
Nie, seria będzie ta sama, tylko nowa mapa.
No. Polska.
<laughs> Polska wieś, ale ciapek, ciapek będzie, będzie ciapek, bo ciapek to jest dobre.
Polska wieś. Nowe maszyny będą. Wszystkie nowe maszyny będą.
Ale ciapka mi została.
Będą...
Sentyment.
Nie, weźmiemy, weźmiemy Włodka, mi się wydaje.
Mm.
Włodymirca. Weźmiemy trzydziestkę jakąś
Pozdrawiam Włodzimierz.
Ej, ej, ej.
i sześćdziesiątkę. Co?
Jest Włodek do piętnastki, ale bez żadnych otwieranych drzwi chyba, nie?
Nie wiem.
No, to jaki problem dodać?
To czas go zmienić.
To jaki problem dodać?
No, no to będziemy mieli Włodka bez kabiny z otwieranymi drzwiami.
Takie bo...
Także to by było na, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Jeszcze z turem do tego.
My dziękujemy wam serdecznie za uwagę. A teraz Adam powie do widzenia.
Zostawcie łapki. Tak, zostawcie łapki najlepiej jak w tym samym odcinku, tylko że miesiąc temu, bo tam było pięknie, więc dziękujemy. Trzymajcie się i do widzenia. Na razie, cześć.
Do widzenia.
Eee, a. <laughs>